Przygotuj ze mną gulasz z jagnięciny. Będziemy potrzebować. Myjemy i suszymy mięso. Następnie kroimy je w drobną kostkę. Będziemy potrzebować następujących przypraw. Doprawiamy do smaku. Przygotowywujemy warzywa, sos pomidorowy, marchewkę, cebulę. Kroimy sobie w paski, w talarki i przerzucamy na rozgrzaną patelnię. Przysmażone warzywa przerzucamy sobie do miski i przysmażamy mięso. Do przysmażonego mięsa dolewamy wodę. Następnie pod przykryciem dusimy sobie nasze mięso i dorzucamy warzywa. Całość dusimy. Po około godzinie sprawdzamy miękkość mięsa. Jeśli jest już miękkie, dolewamy sos pomidorowy. Tak prezentuje się gotowe danie. Lubicie jagnięcinę? Daj znać i zaobserwuj mnie.